Witajcie w kolejnym odcinku przygód naszego poważnego Sama. Wygląda na to, że jesteśmy w jakimś parku rozrywki. No, zapowiada się ciekawie, choć mam wrażenie, że z rozrywką to będzie miało mało wspólnego. Bardziej z rozrywaniem na strzępy, tak mi się zdaje. No w każdym razie, co ja tu miałem zrobić? Chyba szukać jakichś tokenów, monet, cholera wie czego. Właściwie. No, spróbujmy rozwalić te skrzynie, którym się rzucało gra... Najpierw trzeba mieć granaty. Okej. Wow, poważna bomba, okej. Okej, uznajmy, że to była dobra decyzja. I teraz tak, czy ja już wszystkie je zebrałem, czy ja mam... Aha. Dobra, chyba czaję tę ideę. W ogóle odkryłem śmieszną rzecz, bo kiedy nie nagrywam, Serious Sam jest w stanie wyświetlać mi 15 klatek na sekundę. Kiedy nagrywam spokojnie, to 30 wyrabia, chociaż pewnie mógłby dużo więcej. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, na jakiej zasadzie się to odbywa, coś, jakiś mam z nim problem, ale nieważne. Tak, specjalnie zrobiłem save'a przed budką. Wygląda na to, żeby od razu wiedzieć, co robić. No i oczywiście pierwsze co zrobiłem, to minąłem budkę. Dobra, anyway, nieważne. O. Zaraz, a, to kółko się ruszy. A, mamy je wszystkie uruchomić. Oczywiście uruchomienie tych kółek w magiczny sposób otworzy drzwi, bo czemu i nie? Dobra, zapis. Pyk. No, wiesz, dobrze, bardzo ładnie. No dobrze, już tam idę, tak. Ojojoj, klaunek. Witaj. Torcik ci w paszczę. O, zostawiły na mnie pułapkę. One mnie pułapkują. No nic, dobra. Trzeba sobie z tym poradzić. O, zaś te rakiety. Rakietowy patrol! Kurde bele. Najgorsze jest to, że te rakiety... Najgorsze jest to, że granaty mi się skończyły, dobra. Jednak trzeba mieć priorytety w życiu swym. Ha! No, przydałaby się skuteczniejsza broń na to wszystko. Giń, szmato. O, goddammit. Dobra, mamy problem. Ja mam problem. Chyba żeby użyć poważnej bomby, ale nie chcę z tego korzystać jeszcze teraz. Może przydać się później. To jest kwestia strategii rozwiniętej przez lata gry. Między innymi w Serious Sama notabene. Dobra, okej, jestem w natarciu, jest dobrze, jest lepiej niż było. Względnie. Względnie tak samo. Wow! Gdyby ta rakieta mnie trafiła, to tak bardzo byłbym martwy.
O. Patrzcie, że ta budka jest pancerna. Tam gdzie trzymają te cholerne tokeny, to jednak... Ojojoj, ojojoj. Dobre zabezpieczenia tu mają. Niech ten rakietowiec sobie odpuści. Proszę. Zaraz mi się amunicja skończy, nie będzie ciekawie. Patrzcie, jak chcą mnie flankować, to jest takie urocze z ich strony. Chyba boją się wody, bo lubią mostkiem chodzić. Dobrze, wąskie gardło, ale jeżeli one są wszystkie obok siebie, to wybuchają razem. Wybuchanie synchroniczne. Jest, jest, padł. A ja żyję, a on padł, a ja żyję. Zajebiście. Dobra. Tam widzę worek pieniędzy, więc po niego pójdę. Tak sobie myślę, że po niego pójdę. Taki jest plan. Ha! Dobra, wiem, gdzie mam iść. Jest miło. Tylko że nie mam zapasu życia, a przydałoby się mieć. Teraz spróbujmy. Tam były takie... O właśnie. O te takie. To są tylko monety, no dobra, już i takie wezmę. Jakiegoś ninjakę też mogę ze sobą wziąć, nie ma problemu. The door is locked. Jestem kurde zaskoczony. Zaskoczony. Ale no to czy ci wieśniacy nie mogliby mi dać jakiegoś zdrówka, bo no, że tak powiem, przydałoby mi się. Dobra, trudno. Niech się dzieje wola sama. On już walczy tu od rana. Dobra. Żyćko biorę. Wszystko biorę właściwie, tak naprawdę. Ja jestem zachłanny. Czemu mnie nikt nie atakuje? Czemu, ach czemu? A, no chciałeś masz, byku, chciałeś masz, proszę bardzo. Wiecie, czego mi brakuje? Granatów. Gincie, głupie szmaty. Co, tak mało? Tak prosto? Nie wierzę. No dobra, najpierw worek z hajsem. Później się będziemy martwić. Teraz co, gdzieś powinienem chyba jeszcze jedną monetę znaleźć, bo rozumiem, że dwa kółka się kręcą. Jak oni tam wchodzą? Może mi ktoś powiedzieć?
No tylko, nie wiem, ze spadochronów tam skaczą. Nie, inaczej, ze spadochronami, o. A, bo ja tu mam coś wziąć. Dobra, dobra, widzę pancerz. Mogę tam iść, ewentualnie. Być może. Hi! Dobra, świetnie. Budka się świecaje. Pancerz jest, można tutaj robić rozpierdziel. Ale rozpierdziel, a nie amunicję zbierać, to jest drobna różnica, gro. Chyba że chcesz mnie przygotować do rozpierdzielu, to też jest logiczne. Strzelec full, no dobra, może być, że full. Ła, trzy kółka się kręcą. A wy co? Oj. Chudo to widzę, chudo to widzę, chudo to widzę, chudo to widzę. Za mną też są, prawda? Tak a propos odpowiedzi na moje pytanie. Dziś pytanie, dziś odpowiedź. Chyba żeby nie taką głupią taktyką na te kule byłoby Suzy, które prowadzi ogień ciągły, w związku z czym oddaliłoby je ode mnie. Dobra, jako tako. Tylko że strasznie dużo trzeba w nie napitalać, żeby to się... Chyba żeby kończyć się w ten sposób. Kurde, dośrodkowanie! Oj. To się rozwaliło, zamiast polecieć do członka drużyny May. Zaraz, zaraz, ja nie mam drużyny. O cholera, jestem nieprzygotowany do walki drużynowej. Zaraz, zaraz, czy to są jakieś walki drużynowe? Nie, walk drużynowych nie. A ja mam granaty! Bitches! Gincie! Głupie wypierdki, no tych. Czego wypierdki? A, głupie wypierdki gazet codziennych, w sensie śmiecie. Haha. Taki sucharek. Nie musicie mi dziękować. Ale lepiej się czegoś napijcie, tak jak ja teraz łyczek herbatki za wasze zdrowie, ludziska. Tak. Drzwi otwarte, możemy przejść dalej. Udało się bez większych strat moralnych. W ogóle wczoraj byłem na filmie Kamienie na szaniec bodajże, czy coś takiego. I tam chyba ludzie zarzucali mu, że za dużo bodajże nagości tam jest i dlatego jest zepsuty film.
I think we're getting close to the main square. Through this Street, and we should be there in no time.
I powiem wam, że go...
Can't wait to give my birthday surprise to Prince Chen.
Top secret. <laughs> Lol. Dobrze, wszystko pięknie, tylko ja sobie to top secret podniosę później. W każdym razie, odnośnie tego, chciałem po prostu powiedzieć, że po tym filmie, po obejrzeniu go po prostu czułem się tak bardzo zgorszony. To całe dwie sceny polegające na pokazaniu kawałka piersi. To po prostu takie zgorszenie musiało siać wśród tych, którzy stwierdzili, że to jest nieodpowiednie. Ups, chyba zabiłem swoich. Nieważne, prosili się o to, jestem o tym przekonany. O, ale mnie zaszedł, ale mnie zaszedł. Extra life! O, ale oni też mnie... Ojej, ojej. Oni tu mnie od boku lubią zachodzić, to trzeba im troszeczkę uniemożliwiać w miarę możliwości. W miarę umożliwości... O, skończyły mi się granaty, dobra, to gorzej. Poszatkujemy ich Suzy. Suzy, kolej na ciebie. Tak odnośnie tego filmu to powiedzieć mogę jeszcze tyle, że jedynym moim zarzutem w sumie w stosunku do niego jest to, że nazbyt krótko zapada w pamięć. Bo filmy ambitniejsze moim skromnym zdaniem powinny zapadać w pamięć na dłużej. To teoretycznie jest jeden z filmów ambitniejszych z uwagi na to, że po prostu nie jest kolejną śmieszną, głupią komedyjką, na którą się idzie do kina tylko po to, żeby tak naprawdę się odrobinę odmurzyć, tak jakby odmurzenie klasyczne poprzez oglądanie telewizji w domu nie wystarczyło. Dobra, w każdym razie ja się tutaj nagadałem, a my powolutku zbliżamy się do księcia Chana, któremu chcemy dać wycisk, znaczy wycisk, znaczy nieważne. Zasadniczo, tak na dobrą sprawę, to chcemy mu pogrzebać w dupie i wyciągnąć medalion, ale no.
Health has been collected.
By the way. Tak teoretycznie znalazłem sekrecik, miło, co nie? Ej, lol! Czy inny taki... Ja bym go tak zabił? Nie, dobra, ja go nie będę zabijał. On jest w sumie dobry chłopak. Tak naprawdę nie mam mu nic do zarzucenia. Dobra. What the fuck? Nie mam broni na to. Nie mam na to broni. A mam granaty. Okej. Potrzeba tutaj czegoś rakietowego z dużym piznięciem. Nie.
Ciekawe, czy już w tym odcinku będzie książę Chan. Jakoś wątpię. Coś mi się zdaje, że był później, ale... Zobaczymy. Kto wie, być może. Sayonara? Nie, no sayonara to... Ja się z wami nie będę żegnał, panowie. Jesteście... Popełniacie podstawowy błąd przy żegnaniu się. Generalnie, jak się człowiek żegna, to używa rąk, a nie nóg. Wy natomiast macie tendencję do używania nóg. Śmierdzących, z zdechłą skarpetą. Ewentualnie jak nie nóg, to kurde pił tarczowych, to zasadniczo uniemożliwia późniejsze żegnanie się, z uwagi na to, że gdy się straci ręce raz, później już trzeba używać nóg, a nie każdy umie używać nóg. Wydaje mi się, że coraz mniej sensu jest w tym wszystkim, co mówię, ale to chyba nic. Ha! Giń. Wypierdku gazety codziennej. Giń. O, pancerz, o tak, bierę. Bierę, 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 bierę. Zapisuję. Bierę i zapisuję. O, daj, dziękuję ci. Zbawco ty mój. Serious damage! Tak, to się udało. Tak już synchro. Co jest na górze? Wiem, pewnie zmarnuję całość, w sensie serious damage'a na to, ale... Lol. Generalnie długo nie pożywi. Ej, ale tu jest extra life. Bardzo fajnie, lubię takie sekreciki. Tyle tylko, że extra life za bardzo mnie nie ustawia. No ale dobra, powiedzmy. Jednak technika save and load jest mi bliższa memu sercu, w ten sposób powiem. O, w mordę. Okej, okej, okej. Co ja wam mówiłem o żegnaniu się? Jak śmiesznie pękają jak robaczki. No teraz już mniej śmiesznie, bo trzeba w nich więcej wpakować ołowiu. No nic, trudno się mówi. Skoro nie ołowiu, to granata. Trzeba im zaserwować. Jak ołowiu nieco. Coś słabo idzie z tymi granatami. O, teraz lepiej. Zdechł. Woohoo! Woohoo! Dobra, okej, miło. Very nice, miło, że... O, god damn it, prawie mnie piznął. Piznął? Pizł, nieważne. Zapis. Pyk. I do przodu. Skoro już musiałem to podnieść, god damn it. What the fuck? Nie, nie tym, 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 tym. Tylko trzeba celować. Co mi stoi na drodze?
Dobra, Suzy, nie ma innej opcji, Suzy. Pękajcie wszyscy jak robaczki. Raz, raz. Nie każcie mi czekać. Zastanawiam się, czy tutaj nie było jakiegoś wąskiego gardła przypadkiem? Było! Było i jest! Ojej, podniosłem zdrowie za wcześnie. No to się może później zemścić. Ale później to nie teraz. Dobra, tutaj wejdziemy i będziemy mieli wszystko w nosie, bo będziemy niezniszczalni. Praktycznie. Sort of. What the fuck? Dobra, dobrze, że póki mam ten serious damage, to się udało. Dobra, okej. What the? No ile oni mogą tu wejść, a na ile nie? Dobra, te rowerki nie mogą, więc już jest lepiej niż mogło być. Rowerki, wybaczcie, ale same sobą się musicie zająć. Zostawiam was bez opieki. Czy to jest odpowiedzialne, powiedzcie mi. What the fuck, jeszcze wyżej podskocz. A mówią, że wyżej dupy nie podskoczysz, no. Trafię go? Trafiłem. Poniekąd, znaczy obok, ale poniekąd w niego. Posmutnieli. Epicko. Kurde, te klauny mnie zaczynają troszeczkę... Okej, przynajmniej zdychają w dobry sposób. W miarę uczciwie, w sensie. Niech to szlag. Zaś te ich cholerne piły tarczowe. Nie daruję wam ich. A ty co? O, o. What the fuck? Jak ja go zabiłem jednym strzałem? Niech mi ktoś powie, jak ja go zabiłem jednym strzałem. Dobra, Suzy. What the fuck? Dobra, okej, Suzy, Suzy, dobrze, dobrze, Suzy, dobrze. Tak, tak, trzymaj Suzy, tak mi rób. Znaczy jemu, nieważne. To już zczerwienia od zazdrości aż. What the? Kurwa, czy nie mogłybyście być większe?
Jeszcze większe bądźcie. Będzie łatwiej was trafić. Nie to co mnie. Jestem szybki, kurde. Nogi, kurde, boksera. Praca nóg w sensie, nie nogi. Bo Serious Sam ma poważniejsze nogi niż bokser, to nieważne. Przynajmniej skarpetki śmierdzą poważniej, chyba. Nie wąchałem skarpetek boksera. W sumie Serious Sama też nie, a to nieważne, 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 nic to. Dobra, podnieśmy to wszystko, ładnie się udało. No, wąskie gardło znalezione, czy to się da? Da się w to piznąć, to już jest coś. Ninja!
Secret ninja chicken has been found.
Czy ty mnie... To ty zabiłeś króliczka! Złoczyńca! Zły kurczak, bo to zła kura była. Lol, ale zdech tak samo. Ale jaki trollman! Nie mam, nie mam dostępu do... Co za nie fair, powiem wam po prostu. Co za nie fair. Tyle w tym temacie. Dobra, podnieśmy to, podnieśmy tamto, podnieśmy wszystkie żyćka. Inne takie. Oj, to będzie tak bardzo pułapka. Nie? Okej, zaskoczyliście mnie brakiem pułapki w tej pułapce. No, miło się. Armora zawsze podniosę. No nie zawsze, no jak będę miał full, no to sam mi odmówi, ale poza tym to zawsze. Czy coś tu się jeszcze dzieje? Tam chyba już jest książę Chan. Ale nim, moi drodzy, zajmiemy się w następnym odcinku, w związku z czym dziękuję wam bardzo za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, no to nie omieszkajcie zostawić jakiegoś lajka, czy tam jakiś inny komentarz, miło będzie poczytać. W każdym razie pozdrawiam was serdecznie, życzę miłego dnia, trzymajcie się zdrowo, pa pa.